Cześć, z tej strony mówi Zielu, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Filozofa na prawie. Dzisiaj będziemy kontynuować wątek z poprzedniego odcinka o treści Filozof na prawie o zaufaniu. Będziemy rozmawiali o drugim filarze, który moim zdaniem jest jednym z najważniejszych filarów nie tylko dla normalnego życia rodziny, podstawowych jednostek najmniejszych w społeczeństwie, ale również dla w ogóle całego układu społecznego i systemu prawnego. Będziemy rozmawiali o informacji. Więc zapraszam. Zacznijmy może od tego, że najpierw spróbujemy zdefiniować, czym jest informacja. No i generalnie jest to takie pojęcie, które jest ciężkie do identyfikacji, więc może zacznijmy od tego, że informacją może być dla Was stwierdzenie, że ta kanapa jest koloru e, żółtego. I znowu się <laughs> pomyliłem, nagrywam już kolejny raz, bo to nie jest kanapa, tylko wersalka, ale generalnie jest koloru żółtego. I dlaczego to, i dlaczego to jest informacja? No bo na podstawie tego zdania jesteście w stanie, jeżeli ktoś Was zapyta, jakiego koloru jest kanapa w pokoju u Ziela, no to powiecie, no jest koloru żółtego i to będzie zgodne ze stanem faktycznym, dotrzecie do jakiejś prawdy. Wasz światopogląd na temat świata zostanie wzbogacony, będziecie lepiej wiedzieli, co się stało w świecie. I może to być istotne też na przykład do tego, że ktoś się będzie zastanawiał, czy byłeś kiedykolwiek u, w pokoju u Ziela? I, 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 i odpowiedzie wtedy tak, byłem, ma kanapę koloru żółtego, czy w tym wypadku tą wersalkę koloru żółtego, to wtedy tamta osoba stwierdzi, ok, czyli moje założenie dotyczące tego, że byłeś u Ziela w pokoju jest, jest bardziej uprawdopodobnione, bo faktycznie ma wersalkę koloru, koloru żółtego. No w tym momencie ten materiał by spowodował, że, ta, że tamta osoba byłaby dużo mniej uprawdopodobniona, w sensie dużo by miałaby mniejsze, powinna być mniej upewniona, że faktycznie byliście, no bo widzicie na materiale wideo tą wersalkę. To by musiałaby, to byście musieli znać jakąś inną, bardziej specyficzną informację. Ale to kwestia tego, jak się uprawdopodobnia, to pewnie jeszcze do tego dotrzemy później. Na razie zdefiniowaliśmy sobie, że te informacje mają taki wymiar przede wszystkim tego, że pozwalają dowiedzieć się o jakichś faktach dotyczących tego świata, tego, co się zdarzyło, co się faktycznie dzieje i mają jakąś wartość poznawczą. No problem może być taki i od razu możemy powiedzieć, dlaczego będzie domnie- dlaczego jest tak ważne w postępowaniu karnym to domniemanie niewinności. No bo uwaga, mogę Wam powiedzieć, że tutaj obok jest kuchnia i w tej kuchni aktualnie przebywa kamień obserwacyjny, wszechwidzący obserwator jak z, jak z odcinka Ricka i Mortiego. E, Tam były takie kamień, kamienie, które wszystko widziały i one tam żyły. Ja mogę Wam powiedzieć, że tam teraz żyje taki kamień w mojej kuchni i tam patrzy.
No to jak udowodnicie to, że to zdanie jest nieprawdziwe? No możecie udowodnić, że takie kamienie w ogóle nie istnieją i nie jest możliwe, żeby taka kreatura mogła istnieć, w związku z tym to zdanie jest fałszywe. No i wtedy, skoro z racji tego, że takie kreatury nie istnieją, to nie mógł siedzieć w mojej kuchni, chyba że akurat wtedy istniały, <laughs> ale to inna kwestia. Albo możecie udowodnić, że tamtego dnia byli, mieliście podgląd na moją kuchnię i nikogo tam nie było, więc tego obserwatora również tam nie było. Ale zauważcie, że problem jest tego takiej natury, że musicie wykazać przeciwny stan rzeczy i udowodnić, że wykazanie tego przeciwnego stanu rzeczy faktycznie odrzuciło to, tą informację, którą wam podałem na początku. I to jest trudne z tego powodu, że jeżeli ktoś powie, no bo ja patrzyłem na wasze mieszk- na, two- na twoją kuchnię o tej i o tej godzinie, jego tam nie było, to mogę odpowiedzieć, bo miał kamuflaż optyczny jak Predator i dlatego nie mogłeś go zobaczyć, ale on tam faktycznie był. I rozumiecie, i dochodzę do, takie, do takich absurdów, dlatego nie, dlatego nie ma, dlatego ważnym jest to, że te informacje są. Znaczy, dlatego ważne jest domniemanie niewinności, że to najpierw musi być udowodnione przez którąś ze stron, że faktycznie tam on był. Bo bardzo ciężko byłoby udowadniać tego, że czegoś tam nie było. Więc musi być najpierw dowód tego, że ten, ten wszechwidzący obserwator znajdował się w mojej kuchni. Nie wiem, na zdjęciu wam go pokażę. I wtedy na tym zdjęciu możecie później się zastanawiać, czy to był fotomontaż, czy to nie był fotomontaż, czy to jest przeklejone. Jest dużo łatwiej operować. I, i to nie jest aż tak, i to nie wydaje się aż tak karkołomne, nie? Do tego już wam kiedyś podawałem ten przykład z tą, z burzą u Arystotelesa. Że Arystoteles kiedyś opowiadał o przykładzie tego, jakie zdania dotyczące, dotyczące statku, który wrócił z bitwy, która się nigdy nie odbyła, były prawdziwe. Znaczy inaczej. Statek popłynął na bitwę i wrócił. I tej bitwy nigdy nie było. Które zdania dotyczące tego statku, co robił w czasie tej bitwy morskiej, są prawdziwe? I odpowiedź jest jedna, wszystkie, ponieważ tej bitwy nigdy nie było, więc nie istnieje stan faktyczny, który mógłby zaprzeczyć względem tego, co się działo z tą łódką, nie? Ponieważ tej bitwy nigdy nie było, to i wszystkie pozostałe bit- zdania są prawdziwe. Ta łódka mogła latać, mogła nurkować, ta Napoleon mógł po niej biegać, Adolf wiadomo jaki, Julek tam też był, no <laughs> wszystkie, i, i wszystkie te zdania są prawdziwe, no bo nie ma stanu faktycznego, który temu by zaprzeczył. Ech, no, no i dobra, no i przez tą informację, oprócz ta, takich rzeczy, ja bym jeszcze rozumiał dostęp do informacji, e, czyli informacja jest ważna, e, czyli i tu bym powiedział, że to jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach, że jest taki do, wolny dostęp do informacji.
który ma inny problem taki, że jest za dużo już tej informacji i ludzie są przebodźcowani, ale to jest problem na zupełnie inną rozmowę. Ale ważne, żeby był ten dostęp do informacji i co też mówiłem akurat, jak omawiałem administrację publiczną, że jest ważna transparentność, czyli jest ważna transparentność, bo ona też wpływa na to, że mm, mamy dostęp do tej informacji, bo to jest oczywiście tam dostęp do informacji publicznej, ale transparentność tego, że my wiemy, jak działa ten urząd, na jakiej podstawie została wydana ta decyzja, mamy uzasadnienie. Bo w innym wypadku, gdybyśmy nie mieli tej informacji, jakby to wyglądało, to moglibyśmy stwierdzić, że ktoś nas potraktował nieuczciwie tylko dlatego, że na przykład głosowaliśmy na inną partię. Albo że jesteśmy kibicem ta- takiej, a nie innej drużyny, albo się nie spodobaliśmy pan, panu w okienku, nie? I to by było wtedy problematyczne, dlatego uważam, że dostęp do informacji jest bardzo ważny. Informacja jest generalnie najważniejsza, tak bym powiedział i wiele osób też podziela ten pogląd, że no, dostęp do informacji jest bardzo ważny. No po prostu tyle bym wam powiedział. I jak jesteśmy już w tym postępowaniu karnym, jak wam mówiłem, to warto wspomnieć o zakazach dowodowych, bo mm, i warto tutaj od razu powiedzieć, że jakbyście się uczyli, to Amerykanie mają fajniejszy system, moim zdaniem, bo mają coś takiego jak doktrynę zakazanego owocu. I oni mają dokładną doktrynę mówiącą o tym, jak to jest z tym zakazanym owocem, które, które dowody są zakazane te, tego. Znaczy doktryna, Boże, to są y, owoce z zakazanego drzewa, tak to się chyba nazywa ta doktryna. Ale generalnie chodzi w tym o to, że oni mają kategorie określonych dowodów, które zostały zdobyte z naruszeniem prawa i one są niedopuszczone tam do rozprawy, ewentualnie tam mają określone wytyczne, co należy z nimi zrobić, nie? I, oni, i ta doktryna jest fajna, bo ona działa od strony czystej formalnej, czyli nikt tam nikt nie prowadzi oceny, nikt się nad tym nie zastanawia, sprawdzają tylko, czy są spełnione przesłanki formalne. Jeżeli przesłanki formalne są, ten, są spełnione, to bam, wpadają do określonej szufladki, wpadają do określonej kategorii. Ale u nas tego nie ma, bo w naszym systemie panuje zasada swobodnej oceny dowodów, a zasada swobodnej oceny dowodów powoduje, że, że nie możemy, że nie może być tak, żeby sędzia był związany jakąś formalną tabelką, która mówi o, ty, o, o tych owocach, nie? U nas, nas nie interesują owoce, my już chcemy mieć cały sad, warzywa i wszystko inne, a tam jakieś owoce zepsute, nie? <laughs> Nieważne. Ważne jest natomiast to, że u nas panu, z tego powodu panują tak zwane zakazy dowodowe. One się tam dzielą tam na bezwzględne, względne i to w sumie te są najważniejsze. A, są jeszcze zupełne i niezupełne i, to, i jeszcze jest coś takiego jak zakaz określonych technik dowodowych. I dla nas najbardziej ciekawa kwestia są oczywiście te zakazane techniki dowodowe, bo to jest, że niektórych informacji, no bo informacja jest dla nas ważna, bo jest zasada prawdy obiektywnej.
Tak to mówią prawnicy, ja jestem filozofem, więc to się ładnie nazywa veritas est adequatio rei and intellectum. Chcemy to poznać prawdę. I mówienie o dochodzenia do prawdy obiektywnej jest idiotyczne, idiotyczne, bo to sugeruje, że mogą istnieć inne prawdy niż prawda obiektywna, a prawda nieobiektywna nie jest prawdą. <laughs> I to jest prawda. To jest po prostu osoby nieznające się na definicji, a się mędrkujące. Jeżeli ktoś mówi, że jego prawda jest subiektywna, to to nie jest prawda, bo prawda nie ma wymiaru subiektywnego, to jest po prostu jego, no nie wiem, opinia, jego zeznanie, jego punkt widzenia. O. Ale na pewno nie można tego nazwać prawdą, no bo prawda musi mieć ten wymiar obiektywny. O Jezu, ale chciałem wam przejść do tych dowodów. Więc mamy w postaci tego, o czym mówiłem w poprzednim materiale, że, bo to się łączy oczywiście z zasadą zaufania do władzy, że mamy wykluczone pewne określone techniki tego, jak możemy zdobyć te informacje od naszego tutaj oskarżonego, czy tam świadka. Jest na przykład tak, że nie możemy stosować tych tortur. Nie możemy. Nie możemy stosować hipnozy, bo to wyklucza tam świadomość. Nie możemy podać serum prawdy, tego też nie możemy dokonać, więc Darth Vader w czwartej części tej Gwiezdnych Wojen ten naruszał zakaz dowodowy, kiedy księżniczce Lei tam podawali to serum. Bardzo subtelnie pokazane, ale faktycznie miała coś tam podanego, nie? Nie można też tam innych technik oczywiście tam stosować, to jest tam opisane w przepisie, to sobie poczytacie, ale to chodzi właśnie o to, żeby mieć pewność, że no, że jednak wolność tej drugiej osoby i to, żeby jednostki ufały wobec władzy, że będą się z nimi traktować humanitarnie, jest dużo ważniejsze niż to, żeby uzyskać nawet tą prawdę, tą prawdę, tą, pra- tą prawdę materialną, czy tam tą prawdę obiektywną. Już dobra, zatrzymajmy się z tą <laughs> terminologią, nie? I to jest jedna sprawa, o której też tam zaznaczyłem w poprzednim materiale, więc mówię, dlatego te materiały się ze sobą łączą, przenikają. Druga natomiast kwestia to są oczywiście te, te, te bezwzględne i względne tam te zakazy dowodowe. Względne to są przede wszystkim chyba tajemnice, z tego co pamiętam. Oczywiście tam doktryny wyróżniają tam różne te podziały. To nie jest tak, że to jest jeden jedyny podział. Polecam po prostu poczytać dowolną tam większą prezentację, jak to jest rozrysowane, bo to jest dużo czytelniejsze. Ale generalnie jest tak, że ze względnymi to, jest, to są najczęściej wszelkiego typu dowody. Yy, Boże, nie dowody, tajemnice. I na przykład przykładem takiej tajemnicy może być te, też tajemnica, o której mówiłem w poprzednim materiale, tajemnica adwokacka. Czyli co, ktoś coś powiedział w tajemnicy swojemu klientowi, no to nie można powiedzieć, bo to chodzi o zasadę narusza, tego zaufania I ze względu na tą ta zasadę zaufania informacja tutaj jest ograniczona. No ale sąd może uchylić tutaj tą tajemnicę, jeżeli wymaga tego dobro wymiaru sprawiedliwości, okoliczność nie może być ustalona na podstawie żadnego innego dowodu, no to wtedy sąd mówi uchylam i zostaje mu uchylone. I, w te, i, w te, i doktryna się spiera o to, czy wtedy no, ten adwokat może powiedzieć prawdę, czy może jednak nie, czy może jednak skłamać. Kwestię tutaj o tym się rozwodziłem trochę w poprzednim materiale, na pewno coś takiego jest. Oprócz tego są jeszcze inne wymiary tajemnicy, jest na przykład tajemnica zawodowa. E, to, to nie wiem, nie wiem jak jest z lekarzami. Lekarze chyba mają jeszcze osobne tam ten, yy, jeszcze mają osobno, to jest dużo fachowie opisane, ale generalnie co do zasady tajemnicę zawodową to też można ten uchylić. I to chyba ona jest niższego stopnia, to może również prokurator. A oprócz tego są informacje o stopniu poufne i, i o stopniu tajne. Te poufne są znowu niższego szczebla, tajne są te naj, są, znaczy ściśle tajne. O, to są na przykład tajemnice państwowe. Jeżeli chcecie i ze względu na wagę tych informacji o klauzuli ściśle tajne, to po pierwsze jest tam kwestia, te, kwestia może być, bo oczywiście rozprawy co do zasady mogą być jawne, znaczy nie mogą być, muszą być jawne co do zasady, ale istnieją sytuacje, w których można, w których należy wyłączyć jawność rozprawy e, oraz również sytuacje, w których sąd może stwierdzić, że, będzie, że rozprawa odbędzie się z wyłączeniem jawności, gdzie między innymi te ściśle tajne mogą być właśnie tą przesłanką ku temu, aby wyłączyć tą jawność, czy nawet to chyba może być obligatoryjne, już nie pamiętam dokładnie. Ale generalnie to będzie przesłanka, że w sytuacji, kiedy są sytua- że kiedy są informacje, mogą być podane informacje ściśle tajne, nawet z tym uchyleniem tajemnicy dostaliśmy ten pozwolenie do uchylenia, a uchylenie może zostać wydane tylko przez organ upoważniony do wydania tego, czyli najczęściej to jest organ, którego dotyczy bezpośrednio ta tajemnica państwowa, bo to są najczęściej tajemnice państwowe związane z funkcjonowaniem państwa. No to co? No to po prostu kwestia tego, że należy sprawdzić, jak to jest z tą jawnością. Czy to będzie jawne, czy to będzie niejawne. Zwy- zwykle będzie niejawne, bo to są z tego względu tak ważne informacje. Eee, których, których wyciek na światło dzienne mógłby spowodować to, że, no, że będzie źle w państwie, <laughs> że dojdzie do jakiejś tragedii. O, i tu jeszcze możemy powiedzieć, że jeżeli by jakieś informacje, ale to chodzi bardziej o skandal obyczajowy, żeby informacje, które wyjdą w toku rozprawy, doprowadzą do skandalu obyczajowego, to też należy wyłączyć jawność. Ja tu mówię jawność, jawność, mam na myśli oczywiście jawność zewnętrzną, bo są jeszcze jawność wewnętrzna i zewnętrzna. Jawność wewnętrzna tyczy chyba stron procesowych tego, żeby widzieli, co się dzieje, a dla nas istotniejsza jest ta jawność zewnętrzna w tym akurat przykładzie, no bo chodzi o to, żebyśmy wiedzieli, co się dzieje. No i dlaczego to jest ważne, żebyśmy wiedzieli, co się dzieje w tym państwie? No bo widownie są puste generalnie na sprawach. Tam siedzą sobie jacyś biedni studenci prawa, a czasem jest tak, że jak ktoś chce przyjść po prostu na sprawę, to się ludzie dziwią, że ale dlaczego, po co, ale czy ja mogę ciebie wpuścić? Nie?
Chodzi o to, żeby było to wrażenie, że, że władza nie działa sama sobie rzepkę skrobie, że my jako społeczeństwo też możemy widzieć, co się dzieje, co się dzieje, bo to też wpływa właśnie na budowanie zaufania, tego, że bo jeżeli, bo jeżeli coś się dzieje za zamkniętymi drzwiami, no to za tymi zamkniętymi drzwiami może dziać się bardzo dużo, nie? I wtedy rodzi się w nas taki, co tam się dzieje za tymi zamkniętymi drzwiami, nie? W momencie, kiedy drzwi są otwarte, to mamy ten spokój. Mamy ten spokój, że, że prawa nie zostaną naruszone, że nic złego się tam nie wydarzy i wiele, wie, wiele innych rzeczy, o których tutaj nie będę, nie, nie trzeba mówić, bo są oczywiste. Dlaczego tak wypowiadam się ciepło o, o tej zasadzie dostępu do informacji? Dlaczego te informacje są bardzo ważne? Bo, mm, bo i, i, jeżeli chcemy osiągnąć cokolwiek, czy chcemy coś zrobić, to informacja jest ty, tym, co umożliwia nam wiedzieć, co zrobić. Strasznie to zagmatwałem, ale chodzi mi o to, że mm, czasem nie jest ważne wiedzieć dokładnie coś, co na ten moment na, musimy zastosować, nie? Ale ważne jest dla nas to, żebyśmy posiadali informację, gdzie szukać tego, co może nam pomóc. O, tak to może nazwijmy. I jeżeli będzie nam odmówiony dostęp do informacji, nie będziemy posiadali tej informacji, no to możemy być w problemie, bo nie będziemy wiedzieli, nie będziemy wiedzieli, gdzie nawet szukać wsparcia względem czegoś, bo po prostu o tym nie wiemy. To jest, o, to jest trochę jak z tym kagankiem oświaty, o którym rozmawiałem z kuzynem. Generalnie posiadanie informacji i stawaniem się coraz mądrzejszym może wydawać się pułapką, bo będziemy widzieli coraz więcej tej ciemności, która nas otacza. Z drugiej strony ta wiedza umożliwia nam zorientowanie się, że coś dzieje się nie tak. W związku z tym jest ważne, żeby ten dostęp do wiedzy był, do tej informacji. Wyobraźcie to sobie tak, jakbyście grali, nie wiem, w Dungeons and Dragons jakiegoś er pe gie i gralibyście osobę, która byłaby niezwykle głupia, czy miałaby bardzo ograniczone zdolności percepcyjne. Taką postacią byłoby o tyle ciężko, że nawet jakby była gdzieś pułapka zastawiona na was, to wy nie będziecie o niej świadomi i możecie w nią i tak wpaść, nie? I to będzie dla was, no i to spowoduje to, że nie wiem, przegracie ten poziom, czy przegra-, znaczy przegracie grę, będziecie musieli wczytywać save'a, nie? W sytuacji z informacją tutaj jest bardzo podobnie, bo ta informacja pozwala nam się lepiej dostosować do sytuacji realiów, które panują w świecie, pozwalają nam wiedzieć, który, y, pozwalają wiedzieć o tym, jak działa ta instytucja, wiedzieć, co powinniśmy zrobić wobec tej instytucji, czy co jest od nas oczekiwane i pozwala nam się w jakiś sposób ustosunkować względem tego, co chce nam zrobić ta instytucja.
O, pomyślcie sobie o tym też jak o komorniku, nie? Wiele osób się boi komornika, bo uważa, że jak przyjdzie komornik, to on zacznie zabierać wszystko z tego mieszkania, co, co, co tylko jest, nie? Telewiz- telewizor, wszystko, taki pra- prawie że złodziej, nie? E, mówię oczywiście o poglądzie społecznym, ale w praktyce to jest tylko i wyłącznie urzędnik. Nam zawsze, jak nas uczyli, mówili, że jak będą długi, jakiekolwiek, i nikomu tego oczywiście nie życzyli, ja wam temu też nie, ja wam, ja wam tego też nie życzę, to zanim komornik wejdzie do was do mieszkania i będzie chciał coś zajmować, to on często chce się skomunikować, skontaktować. I najlepiej wtedy odebrać i się spróbować zacząć z nim dogadać, nie? A żeby móc się dogadać, to bardzo często jest tak, że musimy mieć te informacje, żeby wiedzieć, o czym z nim rozmawiać. Czyli na przykład musimy wiedzieć, o jaką sprawę chodzi, co nam zagraża, jakie środki mogą być wobec nas podjęte, po to między innymi wręcza się pouczenia o przysługujących prawach. E, bo na przykład, jeżeli nie będziecie mieli informacji o tych przysługujących wam prawach, to możecie zrobić tak jak u sędzi Anny Marii Wesołowskiej. Ostatnio jak oglądałem kilka odcinków, to mnie rozbawiło. Dlaczego? Bo tam na przykład był ziomek, który doprowadził do tego, że mm, on prawie utłukł jedną siostrę, która tam bardzo mu podpadła. I on przyszedł tam na... No i został, został oskarżony nie on, tylko została oskarżona siostra tamtej siostry, bo one miały zniesnaskę ten, rodzinną. No i sytuacja bomba dla tego ziomka, bo zabił przy, może nie zabił, tylko uderzył ją przy pomocy kamienia, który miał odciski palców tamtej siostry. E, nikt go nie widział na miejscu zdarzenia, nie było żadnych świadków, odpowiednio szybko się ulotnił. Tamta siostra tak, sam, tak samo z racji tego, że bardzo mocno w tą głowę dostała, nic nie pamiętała i wierzyła w to, co jej mówili, że to tamta siostra ten utłukła ją. Znaczy, no, przyłożyła jej. No ale tam potem oczywiście ten zwrot akcji mówiący o tym, że, ten, że ona wyczuła tutaj te perfumy, takie same perfumy poczuła, jak weszła tutaj na salę, no i to tamten ziomek i tamten ziomek został przesłuchany w charakterze świadka. No i gdyby pan kolega znał kodeks postępowania karnego, to wiedziałby, że w sytuacji, w której sąd wymuszałby od niego zeznania takie, które mogłyby po, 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 mo, znaczy, bo sytuacja jest taka, jeżeli przepis mówi tak, że w sytuacji, w której oskarżenia świadka mogą doprowadzić do odpowiedzialności karnej lub karno-skarbowej jego oraz jego pozostałych bliskich, jak i, oraz jego bliskich, to może odmówić odpowiedzi na pytanie. Czyli w sytuacji, w której tamtej powinien po prostu powiedzieć, że nie chce odpowiadać na te pytania, bo korzysta z przysługującego mu prawa. To jak rozmawiałem ze swoimi znajomymi, to mówili, że to jest taka trochę konstrukcja, która jakby gwarantuje mu, że takie jakby uprawnienia jakby był tym podejrzanym i najpewniej tak by się to skończyła ta sprawa, jakby tak zaczął odmawiać odpowiedzi na pytania, żeby został zatrzymany do wyjaśnienia.
Eee, no, ale by od razu nie sprzedał całej sytuacji i mógłby się może jeszcze z tego jakoś wywinąć, bo materiał dowodowy był bardzo skromny, nie? Ale no, jak to mówi stara maksyma, nieznajomość prawa szkodzi. I to jeszcze jak przy tym jesteście, to pamiętajcie, że też możecie odmówić zeznań w sytuacji, w której wasze zeznania mogłyby narazić na hańbę was oraz kogoś, kogoś z waszej rodziny na hańbę. A teraz, ale to jest odmowa składania zeznań. Czyli widzicie różnicę. Odmowa składania zeznań to jakby z całego procesu, a odmowa odpowiedzi na pytania to na konkretne pytanie, które jest zawarte. Czyli ten chłop mógłby być przesłuchany. To jest w ogóle ciekawe, bo to by wyglądało, że on by mógł zostać przesłuchany, ale musiałoby być to zrobione w sposób bardzo dyskretny, z pominięciem takich pytań, żeby nie mógł się powołać na tamten artykuł. No. Ciekawe zagadnienie, nie? Ale chodzi tutaj o to, że dlatego zrobiłem te materiały razem, nawet jeżeli są trochę przydługie i tamtym trochę już odpłynąłem od tematu, bo widać w nich to nawiązanie, że generalnie mamy zasadę dostępu do informacji, zasadę informacji, która gwarantuje nam dojście do tej prawdy, gwarantuje nam dojście do tej prawdy obiektywnej, do tego, jak faktycznie było, żeby móc wymierzyć sprawiedliwość, ale jednak mamy też tą zasadę zaufania, która kontroluje nam to, żeby ta informacja nie była po trupach, nie? Czyli trochę takie osłabienie imperatywu kategorycznego, nie wiem, jak to nazwać. Mam nadzieję, że mimo tego, że te materiały były trochę przegadane i trochę przydługie, zwłaszcza na tym poprzednim już trochę, zwłaszcza w tych ostatnich minutach odleciałem, no to mam nadzieję, że wykonałem swoją robotę, że znaleźliście, znaleźliście tam dużo tej wartości dodanej, znaleźliście dużo informacji, które pozwolą Wam lepiej funkcjonować w społeczeństwie. Myślę, że nie muszę Wam mówić, dlaczego informacja jest ważna do życia potocznego, no bo wiadomo. O, mogę Wam jedynie dodać, że przeciwieństwem dobrej informacji jest plotka. Wystrzegajcie się plotek, skupiajcie się tylko na tym, co jest ważne, skupiajcie się na informacjach rzetelnych, sprawdzonych. No i cóż, no i myślcie, no i te... Yy, tak, no i myślcie, trzymajcie się w społeczeństwie, bądźcie dzielni. No i tyle. Trzymajcie się bardzo ciepło, to byłem dla Was ja, Zielu, kłaniam Wam się nisko w pas. Dziękuję za uwagę i że tyle ze mną wytrzymaliście. Trzymajcie się ciepło, pa pa.